Z tej strony Nowal, dzisiaj kolejny na moim kanale, a dzisiaj e, oczywiście druga część sondy ulicznej i miałem pomysł, żeby za każdym nowym odcinkiem sondy Fortnite'owej ulicznej zrobić tak, że będą jakieś różne typy pytań i co odcinek jakiś różny typ pytań, nie wiem, podchwytliwe, jakieś matematyczne i tak dalej. I dzisiaj, ym, dzisiejszą edycją pytań jest pytania bardzo podchwytliwe, takie z zagadki. Więc jeżeli oczywiście wam się spodoba, zostawcie subika z dzwonkiem na kanale, żeby nie przegapić nowych i lepszych oczywiście odcinków. I co? Łapeczkę w górę i zapraszam do oglądania. Którą ręką słodzisz cukier?
Lewo.
A na pewno słodzisz cukier?
<laughs> Nie, sło, słodzę herbatę.
Prawo. A, cukru się nie słodzi.
Na pewno słodzisz cukier?
Łyżeczką.
Prawą.
Prawą. Nie słodzę cukru.
Dobrze. Chyba tylko jedna osoba na to dobrze odpowiedziała. Litery A i B są w pokoju. A wyszło oknem, a B drzwiami. Jakie literki zostały w pokoju?
I. <laughs>
Dobrze.
Żadne.
Nie. I. Rozumiesz?
Ja.
Nie ma żadnych.
I. A i B.
A no, rzeczywiście. No, no, no.
C?
Co? Nikt takiej odpowiedzi jeszcze nie podał, nie?
Nie wiem.
I. A i B.
No a jakie podawali?
Kumasz?
A!
Mm.
I.
Dobrze.
C.
Skąd ty ma wziąłeś C?
Nie wiem.
Dwie osoby mówią C, nie wiem skąd. I. Zostało I. Literki A i B.
Aha!
No. Mają trzech synów i każdy z tych synów ma jedną siostrę.
Tak sobie...
Ile dzieci mają Kowalscy?
Dwa.
Co?
Dwoje dzieci mają władcy.
Jeszcze raz ci przeczytam.
Ile mają dzieci?
Tak.
Sześć.
Źle.
Ile?
Cztery.
Ja wiem.
<laughs> Wiesz dlaczego?
Wiem.
No, dobra.
Sześć.
Nie. Cztery. Czemu?
Mają trzech synów. Mają, mają trzech synów.
Trzech synów i każdy ma jedną siostrę, a że to jest rodzeństwo, to to jedną siostrę mają, tak? Nie trzy. To jest rodzeństwo.
Kurwa. Nadal to nie kumam, ale dobra.
Czyli Kowalscy mają trzech synów, tak?
Mhm. I każdy z tych synów ma jedną siostrę. Ile dzieci mają Kowalscy?
Mm. Każdy ze synów po jedną strzałkę. To cztery.
Dobrze. Nikt na to pytanie dobrze nie odpowiedział.
Trzy.
Czekaj, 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 czekaj. No powiedz jeszcze raz.
Kowalscy mają trzech synów.
Trzy razy trzy, dziewięć.
Co? Co? Co?
Co?
To tak była brat, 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 siostra, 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 brat, brat, brat.
No co?
Tak to była. Jest brat, brat, brat. I jeszcze każdy jest brat, y, każdy brat ma jedną siostrę.
Czekaj, jest trzech bratów, nie?
Trzech braci, no. I każdy z nich ma jedną siostrę.
Trzech bratów. No i każdy z tych... No to trz- trzech braci i trzech sióstr to trzy razy trzy, czy nie?
Nie.
A jaka była odpowiedź?
Cztery.
Co?
Cztery.
Jeden raz. Dobra, no. Kolejny dawaj.
Trzy.
No, trzech synów mają, ale jeszcze je...
Nie, czekaj.
każdy z nich ma po jedną siostrę.
Sześć, sześć, sześć.
Nie. Że źle. Cztery.
A no tak.
Bo oni są rodzeństwem, wystarczy jedna siostra, żeby, żeby wiesz, no.
Wiem, wiem, wiem.
Zero.
Jak zero?
<laughs> No dziewięć. Nie, cie, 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 cie!
Dzieci ma, gdzie ty masz?
Nie. Ile ma trzech synów?
Trzech synów, każdy z tych synów ma jedną siostrę. To ile?
Sześć.
Źle.
Co? Aha! Jak?
No bo każdy z tych synów ma jedną siostrę, czyli jedna siostra jest tylko, bo każdy z nich jest rodzeństwem, kumasz? No, dla każdego to jest siostra, nie? Zniósł jajko na szczycie dachu, na którą stronę spadnie jajko?
I co? No nie spadnie, bo jest na szczycie.
Przecież kogut nie znosi jajek.
Ja.
Nie wiem.
Kogut nie znosi jajek przecież. Kogut zniósł jajko na szczycie dachu. Na którą stronę spadnie jajko?
Kogut z jajko na...
Na szczycie dachu, na którą stronę spadnie?
No nie wiem, no dalej powiedz.
No, kogut nie znosi jajek przecież.
A, dobra.
Yy, nie rozumiem pytania.
No już teraz ci powiem.
Prosto?
Nie, przecież kogut nie znosi jajek.
A, no tak.
Nie spadnie.
Czemu?
Bo jest na środku.
Nie, kogut nie znosi jajek przecież.
Ale to kura.
Nie, kogut. Kogut zniósł jajko na szczycie dachu.
A skąd się wziął kogut?
Kogut nie znosi jajek przecież.
No.
No, o to chodziło właśnie.
No, nie wiadomo.
Czemu?
Na środek.
Jak na, czemu na środek?
Nie wiem.
Nie spadnie, wiesz czemu? Bo kogut nie znosi jajek.
Czemu?
Wiesz?
Trochę mnie zagiąłeś.
Leży? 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 Leży, jo!